Stacja w Dry Hollow była spowita czerwonym pyłem, gdy pociąg z piskiem zatrzymał się na stacji. Tina, wysoka Apaczka, zeszła z peronu, niosąc w ręku starą walizkę. W jej sercu wciąż tliła się krucha nadzieja, że po tej długiej podróży czeka na nią dom i mąż. Ale mężczyzna, który wyszedł jej na spotkanie, Caleb Morton, młody kupiec, nie okazał żadnego ciepła. Spojrzał na sylwetkę Tiny. Wysoka, o szerokich ramionach, z mocnymi mięśniami napinającymi materiał jej prostej sukienki. Caleb wydał z siebie gorzki śmiech, a jego głos przeciął gwar tłumu. Myślałem, że żenię się z wytworną damą, a okazało się, że dostałem kobietę zbudowaną jak mężczyzna. Nikt by czegoś takiego nie nazwał żoną. Jego słowa przebiły marzenie Tiny jak nóż. Mieszkańcy szeptali między sobą. Niektórzy śmiali się głośno, a jedno dziecko wskazało palcem i krzyknęło: Olbrzymia kobieta! Tina stała jak zamrożona, jej ręce drżały, zaciskając się na rączce walizki. Łzy napłynęły jej do oczu, ale zmusiła się, by unieść podbródek, chociaż serce jej pękało. Caleb odwrócił się plecami i odszedł, zostawiając Tinę osuwającą się na drewnianą ławkę na stacji. Otoczona szyderczym śmiechem i pogardliwymi spojrzeniami, skuliła się w sobie, porzucona, jak ktoś wyrzucony przez cały świat. Tylko pustynny wiatr wył w pyle, wirując wokół pozostawionej Apaczki, która w milczeniu ściskała swoją walizkę, nie mając już nic oprócz upokorzenia. Późne popołudniowe słońce rzucało długie cienie na stację w Dry Hollow, a dźwięk szyderczego śmiechu wciąż unosił się w powietrzu. Tina siedziała w milczeniu. Jej szerokie ramiona drżały od czasu do czasu. Stara walizka leżała u jej stóp i nagle cały świat skurczył się do zakurzonego kąta drewnianego peronu. Wśród hałaśliwego tłumu jeden człowiek stał cicho, obserwując. Elias Ward, farmer w średnim wieku, nosił zniszczony skórzany płaszcz, jego szare oczy były zimne, a twarz naznaczona trudami życia. Stracił żonę wiele lat temu i od tamtej pory żył samotnie na kawałku jałowej ziemi na zachód od miasta. Elias nie miał w zwyczaju wtrącać się w sprawy innych, ale coś w widoku porzuconej Apaczki, której dumne oczy próbowały ukryć wstyd, powstrzymało go przed odejściem. Nie mówiąc wiele, Elias podszedł do przodu. Tłum natychmiast ucichł. Wszyscy rozpoznawali farmera, który trzymał się na uboczu, ale był szanowany za swoją cichą determinację i pewną dłoń zawsze spoczywającą na rewolwerze. Zatrzymał się przed Tiną, spojrzała w górę, jej pełne łez czarne oczy były ostre z podejrzliwości, jak zagonione zwierzę gotowe do ataku. Elias nie ofiarował pocieszenia, nie zadawał pytań. Jego głos był szorstki i niski. Tylko trzy słowa.
Chodź ze mną. Tina zamarła na chwilę. Burza pytań przeszła jej przez głowę. Czy ten człowiek próbował ją wykorzystać? Czy to była kolejna pułapka? Ale kiedy spojrzała w oczy Eliasa, zobaczyła tylko spokój kamienia. Żadnej drwiny, żadnej litości. Pochylił się, podniósł jej ciężką walizkę jedną ręką, a potem odwrócił się i odszedł. Wolno, ale pewnie. Po kilku sekundach Tina wstała i poszła za nim. Nie miała dokąd pójść. Droga z miasta była zakurzona, a wiatr smagał ich twarze piaskiem. Elias jechał na koniu, podczas gdy Tina szła obok niego. Jej bose stopy krwawiły, ale jej postawa była niezłomna. Żadne z nich nie powiedziało ani słowa. Słychać było tylko skrzypienie siodła i ciężkie kroki kobiety zbyt dużej dla otaczającego ją świata. Jej oczy płonęły cichym pragnieniem znalezienia miejsca, do którego mogłaby należeć. Gdy zapadł zmrok, dotarli do małego domu na rancho, położonego głęboko na otwartej prerii. Drewniana chata była skromna. Jej płot chylił się ku ziemi, a stodoła była cicha. Elias otworzył drzwi i gestem wskazał wnętrze. Jest tu dla ciebie miejsce. Jeśli chcesz odejść, zrób to rano. Ale jeśli zostaniesz, żyj jak człowiek. Tina zatrzymała się w progu. W jej wnętrzu gwałtownie zderzyły się wątpliwości i nadzieja. Tamtej nocy, gdy weszła do pierwszego od lat pokoju, który miał własny dach nad głową, wiedziała, że jej życie właśnie obrało inny kierunek. Pierwszego ranka na rancho Tina obudziła się przy dźwięku piania kogutów zmieszanego z wyciem wiatru na prerii. Blade światło przenikało przez szpary w drzwiach, odsłaniając blizny wyryte na jej silnych ramionach. Poprzedniej nocy spała na twardym drewnianym łóżku pod patchworkowym kocem, który był znoszony, ale czysty i pachniał słońcem. Po raz pierwszy od tak dawna jej snu nie nawiedzał chłód ani strach. W kuchni Elias był na nogach od kilku godzin. Podsycał ogień, a dym unosił się przez małą ramę okna. Bez słowa powitania podsunął jej prostą miskę zupy fasolowej, po czym wrócił do krojenia suszonego mięsa. Tina usiadła i jadła w ciszy, jej czarne oczy rzucały ukradkowe spojrzenia na tego samotnego mężczyznę. Był poorany zmarszczkami i milczący, ale w żadnym z jego ruchów nie było śladu pogardy. Dzień mijał powoli. Elias wyprowadził konia na pole, podczas gdy Tina, nieproszona, wzięła miotłę i zaczęła zamiatać podłogę, prostować krzesła, łatać zasłonę przy oknie. Jej szorstkie dłonie były niezdarne, ale każdy ruch był pełen determinacji, cichej prośby o udowodnienie, że nie jest bezużyteczna. Po południu Elias wrócił z wiązką drewna opałowego. Tina wyszła na zewnątrz, by pomóc, jej bose stopy wciskały się w spękaną, suchą ziemię. Chciał ją odsunąć, ale gdy dostrzegł determinację w jej oczach, w milczeniu postawił wiązkę na ziemi. Razem bez słowa wnieśli ją do środka. Słychać było tylko dźwięk ciężkich oddechów mieszający się z wiatrem wiejącym przez trawiaste równiny.
Zapadła noc, a oni siedzieli naprzeciwko siebie przy stole. Mętne światło lampy naftowej rzucało złocisty blask na spaloną słońcem twarz Eliasa i ostre rysy kości policzkowych Tiny. Cisza była ciężka, rozciągając się między nimi. W końcu to Tina ją przerwała. Czy przyprowadziłeś mnie tutaj z litości? Elias podniósł wzrok. Jego stalowo-szare oczy łapały blask w ciemności. Jego głos był spokojny. Nie, po prostu nie chciałem patrzeć, jak cię tak traktują. Odpowiedź ją oszołomiła. Po tylu latach bycia postrzeganą jako ciężar, nikt nigdy nie mówił do niej, jakby była po prostu człowiekiem. Tej nocy, kładąc się spać, poczuła w sobie dziwne uczucie nadziei. Pomyślała o dawno pogrzebanym marzeniu. O domu, o mężczyźnie na tyle silnym, by stanąć u jej boku. O dziecku, które pewnego dnia nazwie ją matką. Rzeczy, które kiedyś wydawały się niemożliwie odległe, teraz migotały jak słabe światło w tym starym drewnianym domu. Na zewnątrz wiatr wył długo w noc, ale w sercu Tiny po raz pierwszy pojawił się kruchy i cenny okruch spokoju. Plotki w Dry Hollow rozchodziły się szybko. Ogromna apaczka została przyjęta przez Eliasa Warda na jego rancho. Niektórzy kpili, inni szeptali, twierdząc, że samotny stary farmer stracił rozum. Ale w cienistym kącie salonu Emory Granger, mężczyzna, który kiedyś pisał, by uczynić ją swoją żoną, zgrzytał zębami. Publicznie upokorzony przed całym miastem, nie mógł znieść myśli, że Tina, jego żona na papierze, znalazła spokój w domu kogoś innego. Tydzień później Emory wrócił na stację z bandytą imieniem Jeb Malen, brutalem o dłoniach jak młoty i twarzy pooranej bliznami. Jeb był znany w regionie. Gdziekolwiek się pojawiał, podążał za nim rozlew krwi. Emory wiedział, że nie poradzi sobie z Eliasem sam, więc ukrył się w cieniu przemocy. Tego popołudnia Elias i Tina przyjechali do miasta po sól, gwoździe i kilka paczek nasion. Powietrze na głównej ulicy napięło się jak cięciwa łuku w momencie, gdy się pojawili. Rozmowy milkły w pół zdania, palce wskazywały. Tina szła obok Eliasa, górując nad większością tłumu. Jej zimne, czarne oczy pozostały niewzruszone, ale dłoń zbyt mocno ściskała rąbek jej sukienki. Nagle Jeb stanął im na drodze. Jego głos zgrzytał jak żwir. Ta kobieta należy do mojego szefa. Oddaj ją i odejdź. Elias zatrzymał się, delikatnie kładąc worek z nasionami na ziemi. Jego szare oczy przeskanowały Jeba, zanim spoczęły na Emorym, czającym się tuż za wynajętym rewolwerowcem. Jego głos był spokojny, ale rozbrzmiewał czysto na cichej ulicy. Ona do nikogo nie należy i wybrała bycie ze mną. Tłum wstrzymał oddech. Na sekundę cisza zamroziła wszystko. Wtedy Jeb zadrwił. Jedna masywna dłoń spoczęła na rękojeści pistoletu wiszącego u jego boku. Tina stała za Eliasem, jej serce waliło, ale w jej oczach błysnęło coś nowego. Po raz pierwszy mężczyzna stał przed nią nie po to, by ją zawstydzić, ale by ją osłonić. Powietrze było gęste od wyimaginowanego prochu.
Najmniejsze drgnięcie mogło wszystko uruchomić. Elias przesunął się o pół kroku do przodu, jego prawa dłoń unosiła się w pobliżu kolta u biodra. W ostrym, czerwonym świetle zachodzącego słońca jego szczupła sylwetka wydawała się wykuta ze stali, jakby cała preria zamarła wraz z nim. W końcu to Emory mrugnął. Strach zwyciężył. Pociągnął Jeba do tyłu i mruknął. Nie tutaj, nie teraz. Wycofali się, ale oczy Emoriego płonęły nienawiścią. Gdy Elias i Tina opuszczali miasto, szepty powróciły. Niektórzy kiwali głowami z szacunkiem, inni kręcili głowami z pogardą. Ale wewnątrz Tiny rozbrzmiewało tylko jedno. Stanął w mojej obronie przed wszystkimi. Tej nocy, z powrotem na rancho, Tina usiadła przy ogniu i po raz pierwszy przemówiła. Jej głos nie drżał. Był stały i głęboki, jak bicie bębna. Jeśli mnie zechcesz, zostanę. Nigdzie się nie wybieram. Dziękuję, że tu jesteś. Jeśli ta historia poruszyła w tobie jakąś strunę, wspomnienie zakurzonych wieczorów i dźwięku uderzeń kopyt odbijającego się echem w twojej piersi, rozważ subskrypcję mojego kanału, abyśmy każdego dnia mogli znów usiąść razem, a ja opowiem ci kolejną historię z Dzikiego Zachodu. Po napiętym popołudniu w Dry Hollow, rancho Eliasa stało się rzadką oazą spokoju. Tina związała włosy, a jej silne dłonie stopniowo przyzwyczajały się do naprawiania płotów, rąbania drewna, a nawet prowadzenia bydła na pastwisko. Elias był człowiekiem niewielu słów. Ale każdego ranka, gdy widział wysoką kobietę idącą pewnie u jego boku, pustka, która od dawna dręczyła jego duszę, wydawała się nieco lżejsza. Pewnego razu Elias zauważył, że ramię Tiny jest wciąż opuchnięte po starym upadku. Cicho namoczył zioła lecznicze i przyłożył je do siniaka. Tina skrzywiła się, ale nie odepchnęła go. Jej głębokie czarne oczy spojrzały na niego już nie tylko z ostrożnością, ale z czymś innym. Z wdzięcznością. Tej nocy przy ogniu Tina mówiła powoli, łamaną angielszczyzną. W moim plemieniu byłam tą, którą gardzono, tą, którą zostawiono. Ale tutaj czuję ciepło. Elias nie odpowiedział. Po prostu dorzucił kolejny polano do pieca, pozwalając, by blask migotał na jego spalonej słońcem, pomarszczonej twarzy. Potem lekko skinął głową. Dla niego dom przestał istnieć w dniu, gdy gorączka zabrała jego żonę i dziecko. Ale teraz być może nie chciał już mieszkać w tym domu sam. Tymczasem w salonie w Dry Hollow Emory Granger topił swoją frustrację w whisky. Wstyd tamtego dnia wciąż ciął jak ostrze. Narzekał Jebowi Mullenowi, a jego głos bełkotał od alkoholu. Ukradł mi tę kobietę na oczach całego cholernego miasta. Jeśli jej nie odzyskam, jakim będę mężczyzną? Jeb zadrwił, pokazując szczerbaty uśmiech. W takim razie wykończmy go. Jeden stary farmer i jedna ogromna kobieta. Ja i kilku chłopaków damy radę.
Plan nabrał kształtu właśnie tam, przy barze. Pewnej nocy, gdy Elias będzie sprawdzał pastwisko, Jeb i jego ludzie zaatakują go i zmuszą Tinę do powrotu jako własność Emoriego. Z powrotem na rancho Elias i Tina nie zdawali sobie sprawy z nadciągającej burzy. Spędzali swoje spokojne dni, budując nowy dach na spichlerzu. Kiedy Elias podał jej młotek, Tina wydała z siebie cichy śmiech, dźwięk tak nieznajomy, że zaskoczył nawet ją samą. Śmiech nigdy nie był częścią życia ukształtowanego przez odrzucenie. Nocą Elias siedział na werandzie, paląc fajkę, podczas gdy Tina siedziała w pobliżu, ostrząc nóż, jej wysoka postać milczała w świetle lampy. W tej ciszy paliło się coś niskiego i stałego, kruche zaufanie powoli rozpalające się w ciepło. Ale na dalekim końcu doliny koła wozu Jeba zaczęły się toczyć, niosąc whisky, proch i nienawiść. Ciemność nie oznaczała już ciszy nocy. Teraz niosła obietnicę zbliżającej się burzy. Sierp księżyca wisiał nisko na niebie Arizony, rzucając srebrzysty blask na cichą prerię. Wiatr gwizdał przez drewniany płot, cichy jak szept w ciemności. Elias stał na werandzie, jego Winchester opierał się o framugę drzwi. Stary pies wydał z siebie niski, warczący szczek, a jego sierść na karku się zjeżyła. Elias wiedział, że coś nadchodzi. Wewnątrz Tina dorzuciła kolejne polano do pieca. Dym unosił się w powietrzu, a światło ognia tańczyło na jej umięśnionych, nagich ramionach. Jej ręka zamarła w trakcie ostrzenia. Słyszała psa. Jej czarne oczy błyszczały czujnością, instynkty wojowniczki nigdy w pełni nie zanikają. Potem rozległ się ciężki łomot za linią płotu, niewątpliwy dźwięk kopyt uderzających o suchą ziemię. Potem więcej, a potem wiele. Elias zacieśnił chwyt na karabinie. Jego głos: są tutaj. Zanim zdążył powiedzieć więcej, okno rozbiło się z trzaskiem. Kula wbiła się w belkę sufitową. Tina rzuciła się i chwyciła krótki karabinek, który Elias zawsze trzymał przy piecu. Cienie poruszały się po podwórzu. Jeb Malen i trzech innych, z bronią błyszczącą w świetle księżyca. Jeb ryknął, jego głos był dziki i zwierzęcy. Oddajcie kobietę, albo oboje zginiecie tej nocy. Elias odpowiedział gromkim strzałem. Kula wyrwała ziemię tuż u stóp Jeba. W odpowiedzi wybuchła kanonada. Okna pękały. Światło ognia łapało odłamki szkła lecące w powietrzu. Tina nie drgnęła. Upadła na jedno kolano, kolba karabinka mocno przyciśnięta do ramienia i strzeliła dwa razy. Jeden mężczyzna krzyknął, spadając z siodła z łoskotem. Elias osłaniał ją z zimnym wzrokiem i precyzją, poruszając się jak człowiek, który walczył w dawno minionych wojnach. Jeb ruszył naprzód z toporem w ręku. Tina rzuciła nożem. Ostrze wbiło się w słupek płotu centymetry od jego twarzy. Zachwiał się, a potem ryknął, uderzając toporem w płot. Stal błysnęła w świetle ognia. Elias wciągnął Tinę do środka i pchnął ciężki stół pod drzwi.
Nie przejdą przez ten próg, powiedział Elias głosem jak kamień. Tina spojrzała na niego, jej oczy były jednocześnie dzikie i ciepłe. Po raz pierwszy w życiu nie walczyła sama. Na zewnątrz Jeb i jego ludzie wyli, rzucając pochodnie na strzechę. Płomienie buchnęły w noc, oświetlając ich warczące twarze. Ale wewnątrz małego domu poorany zmarszczkami farmer i wygnana wojowniczka stali ramię w ramię, z bronią w gotowości, a ich serca biły jak jedno. Tej nocy wiatr niósł dym, strzały odbijały się echem okrzyków bojowych, a ponad tym wszystkim wznosiła się wykuta w ogniu wola przetrwania i nowy rodzaj wiary rodzący się z krwi i ognia. Płomienie ryczały, pochłaniając strzechę. Popiół wirował w nocnym wietrze. Bydło w stodole ryczało w panice, przerażone strzelaniną i szkarłatnym blaskiem. Elias cofnął się do kąta, przeładowując swojego Winchestera, oczy utkwione w wąskiej szparze drzwi. Na zewnątrz Jeb Malen krążył z resztą swoich ludzi, zamierzając włamać się do stodoły i spalić wszystko doszczętnie. Próbują spalić całe to cholerne miejsce, mruknął Elias ochrypłym głosem. Tina stała obok niego, pot i sadza smugami na jej brązowej twarzy. Jedna noga wciąż bolała od starej rany, ale jej czarne oczy płonęły jasno jak żywe węgle. Chwyciła mocno karabinek, a potem go odłożyła. Drugą ręką wyciągnęła długi apaczowski nóż, zawsze przypięty do biodra. Zatrzymam go, powiedziała. Elias potrząsnął głową, ale zanim zdążył ją powstrzymać, Tina wypadła przez boczne drzwi jak poryw wiatru. Otworzyły się na oścież, a jej potężna postać ukazała się w świetle ognia, zatrzymując mężczyzn w miejscu. Jeb warknął, upuszczając topór i wyciągając pistolet, ale Tina już była przy nim. Jedna ręka jak żelazny zacisk, odtrącając lufę na bok, nóż w drugiej ręce tnąc blisko jego gardła. Jeb pchnął mocno. Dwa ciała zderzyły się i runęły na ziemię w brutalnym starciu. Pozostali podnieśli broń, ale Elias strzelił z okna. Jeden padł natychmiast. Reszta schowała się za wozem, zbyt wstrząśnięta, by nacierać dalej. Na suchej ziemi Tina i Jeb walczyli jak dzikie bestie. On był silny, ale ona była silniejsza. Jej grube ramiona zacisnęły się wokół jego szyi, nawet gdy on zamachnął się toporem w dół. Krew ciekła z rany na jej ramieniu. Ale ryknęła dźwiękiem kogoś, kto nigdy się nie podda. Jeb wrzasnął i odrzucił ją z całej siły. Stoczyli się po zboczu tuż za płotem, wzbijając kurz i iskry, podczas gdy światło ognia oświetlało scenę. Złapał ją za włosy, próbując przygwoździć do ziemi, ale Tina walczyła. Jej dłoń odnalazła rękojeść jego topora.
Ułamek sekundy później ostrze przecięło ramię Jeba, a krew trysnęła szkarłatem w noc. Krzyknął, chwiejąc się. Tina wstała, jej potężne ciało wygięte jak brązowy posąg, czarne oczy płonące furią. Z okrzykiem, który odbił się echem w całej dolinie, powaliła go na ziemię i przycisnęła ostrze do jego gardła. Nigdy więcej nie położysz na mnie ręki, warknęła przez zaciśnięte zęby. Jeb dyszał, krew wsiąkała w ziemię. Kiedy Elias przybył, dym wciąż unosił się z jego Winchestera. Zobaczył ją, Tinę, wysoką i nieruchomą w migoczącym ogniu i popiele, z nożem drżącym lekko w jej dłoni, ale jej spojrzenie było niezachwiane. Elias położył jej na ramieniu pewną dłoń. Jego głos był stanowczy i niski. Wystarczy. Tej nocy wciąż żyjemy. To jest zwycięstwo. Popiół unosił się w powietrzu jak kurtyna opadająca na bitwę napisaną ogniem i furią. Dolina Dry Hollow leżała w cichej ciszy po dniach burzy i ognia. Emory Granger zniknął z tej ziemi, nie mogąc pokazać twarzy po tak upokarzającej porażce. Bandyta Jeb, zakrwawiony i złamany, również uciekł, pozostawiając za sobą tylko popiół, proch i wspomnienie nocy, która rozświetliła niebo na czerwono. Duchy, które kiedyś nawiedzały Tinę i Eliasa, w końcu zniknęły. Rancho, choć spalone na dachu i poorane dziurami po kulach, wciąż stało dumnie, a w tych zniszczeniach budował się nowy dom. Tina sprzątała popiół. Jej silne ramiona podnosiły ciężkie belki, których Elias sam nie mógł unieść. On rąbał drewno. Ona stawiała płot. Pracowali nie tylko jak partnerzy, ale jak towarzysze. Nie potrzebowali wielu słów. Wystarczały wspólne spojrzenia i ruchy, które pasowały do siebie jak w zegarku. Tego wieczoru, gdy bydło powoli wracało z pastwiska, Tina siedziała na werandzie. Na jej opalonej twarzy, pooranej starymi bliznami, jej czarne oczy miały dziwne, spokojne światło. Położyła jedną szeroką dłoń na brzuchu i szepnęła: Nigdy nie myślałam, że dożyję dnia, w którym będę mogła nazwać jakieś miejsce domem. Elias stał obok niej, milcząc przez długi czas, a potem objął ją ramieniem. To nie był gest impulsywny. To była życiowa decyzja. W czerwonym świetle zachodu słońca zalewającego pola on nie był już samotnym farmerem, a ona nie była już wyrzutkiem. Byli dwiema złamanymi duszami, które odnalazły się nawzajem, naprawione przez wybór. Mieszkańcy miasta wciąż plotkowali. Wciąż nazywali ją okrutnymi imionami, ale Elias nie zwracał na nich uwagi. Chodził z nią po targu, trzymał ją za rękę na środku ulicy. Sposób, w jaki stał u jej boku, uciszał każdy szyderczy śmiech i wkrótce przestali widzieć kobietę, która była zbyt duża.
Widzieli silną żonę idącą obok swojego męża. Miesiąc później lekarz z Prescott przyjechał, by zbadać stare rany Tiny i uśmiechnął się, przekazując nowiny. Była w ciąży. Te słowa rozpaliły ogień radości w małym drewnianym domu. Elias siedział cicho na schodach przez długi czas, z oczami utkwionymi w otwartych polach, dym z fajki unosił się w powietrzu. Ból po stracie żony i dziecka powoli zanikał, zastąpiony teraz obrazem nienarodzonego dziecka. W ostatnią noc lata pod drewnianą werandą Tina oparła głowę na ramieniu Eliasa. Razem w ciszy obserwowali rozgwieżdżone niebo. Tam, na prerii, nie byli już samotnymi ocalałymi. Byli rodziną. I moi przyjaciele, w surowej krainie Dzikiego Zachodu nikt nie wybiera, gdzie się urodził, ale może wybrać, z kim będzie żył. Dom, nawet zbudowany ze zwęglonego drewna, jest silniejszy niż jakakolwiek forteca. Gdy jest spajany miłością i zaufaniem, to jest rodzina, największy skarb, jaki człowiek może mieć. Dziękuję wam wszystkim. Naprawdę życzę wam, aby gdziekolwiek poniesie was życie, towarzyszył wam pokój i radość. Kocham was, moi drodzy słuchacze opowieści z Dzikiego Zachodu. Dajcie mi znać, co myślicie o tej historii. Zostawcie komentarz poniżej. Wciśnijcie jeden, jeśli wam się podobało i nie zapomnijcie subskrybować, aby usłyszeć więcej porywających opowieści z Dzikiego Zachodu.